Teraz chciałem tutaj pokazać po prostu kolejne narzędzia, takie jakie są w Kricie. Mm, więc zobacz, w Kricie są warstwy. To już wiesz, że możesz na przykład stworzyć paint layer, taką warstwę do malowania, ale też mamy takie na przykład warstwy jak vector layer. Vector layer, czyli na tych warstwach możesz na przykład projektować za pomocą kształtów. No i w, mamy w Kricie oczywiście kształty, jest kształt na przykład taki podstawowy, kształt prostokątu. Jeżeli potrzebujesz do, jakiś, do jakiegoś projektu kształtów takich idealnych, to możesz się tutaj właśnie teraz sobie wykorzystać. Oczywiście nazwę można zmienić tej warstwy i przyda nam się oczywiście w Setting, Dockers i tutaj Tool Options, ponieważ Tool Options zawsze będą też jakieś właściwości danego obiektu. No i mamy takie coś jak Fill Foreground Color, czyli po prostu kolor tego naszego obiektu. No możemy oczywiście go sobie tutaj, czy możemy właśnie tutaj sobie zmienić, bo zobaczcie, sobie zmieniłem, ale no jakoś ten kolor, kolor w tym momencie mi się nie zmienia, prawda? Ale w Kricie, jeżeli teraz narysowałbym ten prostokąt, jak widzicie, on już jest w tym zabarwieniu takim, no, pomarań, takim bardziej różowym. E, więc to można tutaj o tym zdecydować, tak? Czyli przy rysowaniu wybieram właśnie, że to ma być foreground color, albo też może być background color, czyli kolor tła. Tu w tym momencie, czy ten drugi kolor, tu akurat miałem czarny, no ale tam zmienię sobie na jakiś, nie wiem, inny, czy jakiś fioletowy. No i zobaczcie, kliknę, no i wtedy mamy ten kolor właśnie taki fioletowy. No i oczywiście z outline, e, czyli możemy zdecydować, e, jaki chcemy obwódkę dookoła mieć, czy w ogóle chcemy mieć, tak? Bo możemy tak zrobić, że ma być no outline i teraz jeżeli coś klikniemy, jakiś prostokąt, to jak widzimy, on tutaj właśnie nie będzie miał żadnego outline'u, żadnego, żadnej obwódki, no albo może być jakimś też e, jakimś brushem po prostu i mieć, mieć w sobie jakiś kolor. No i oczywiście jak tu zmienimy też znowu kolor, to tutaj przy kolejnym e, zaprojektowaniu tego kształtu, to te kolory nam się też tutaj zmieniają. No tak to po prostu w tym momencie działa. I jak widzicie teraz te obiekty, które tworzyłem, one wszystkie są na tej jednej e, płaszczyźnie, na tym jednym vector layer. No dobra, ale może możecie zadać pytanie, no ok, zrobiłeś jakieś prostokąty, ale co dalej? E, co z tym można zrobić? E, no to zobaczcie, tutaj mamy takie fajne narzędzie, zaraz pod tą białą strzałką. Jeżeli teraz klikniemy w jakiś z tych prostokątów, zobaczcie, można je spokojnie tak jakby tak uaktywnić.
I zobaczcie, mogę bardzo łatwo zrobić, żeby miały zaokrąglone rogi. Albo nawet jeżeli miałem kwadrat, to mogę dojść do takiego poziomu, że ono stanie się po prostu okręgiem, to będzie koło. No tak samo tutaj, tak samo tutaj, no tak to po prostu działa, w ten sposób mogę to zaokrąglać. No jak się domyślacie, znowu jest jakiś tool options i nawet mogę wpisać dokładnie, że nie wiem, ma to mieć na przykład, nie wiem, tutaj trzydzieści pięć na trzydzieści pięć pikseli, nie? No takie równe zaokrąglenia, żeby były ładne, to mogę takich zaokrągleń też dokonać, nie? Tutaj na przykład damy sto dwadzieścia na sto dwadzieścia na przykład, nie? To już takie ładne nie jest, bo nie jest proporcjonalne, ale tak to po prostu działa. On będzie tutaj nam wyliczał, e, Krita będzie nam wyliczała właśnie te nasze zaokrąglenia takie, jakie je zadamy. Ok, więc w ten sposób też się można bawić e, i tworzyć takie zaokrąglone chociażby prostokąty. Teraz jak dwa razy klikniecie w taki prostokąt, to po prostu też otrzymujecie kontrolkę przekształceń. E, możecie z shiftem po prostu e, możemy z shiftem zmniejszać, możemy z shiftem zmniejszać, możemy taki oczywiście obiekt też e, przesuwać. No i tutaj też macie ogólnie dostęp do opcji tego prostokątu. No i co tutaj warto zobaczyć? Thickness, prawda? Mamy takie coś jak thickness, czyli możemy po prostu zwiększyć lub zmniejszyć grubość tego naszego um, outline'u, tego naszego obrysu. No nie wiem, jaki mieliście wcześniej zrobiony, jaki on tam Wam wyszedł, ale tu sobie właśnie tu już wiecie, że tu możecie to ustawić w tym momencie. Jeszcze są linie, jakie chcecie, to możemy zrobić, czy jakieś przerywane, czy jakieś inne, taki po prostu line style. No i tu są też takie zakończenia linii. Tu akurat no, tutaj przy mm, tego typu obiektów nie ma to za dużego sensu, więc ja zostawię to po prostu, żeby one były wszystkie równe, bo to mi akurat tutaj nie jest e, potrzebne. To bardziej przy jakiejś linii, rysowaniu krzywych, to tak, jakieś groty, zakończenia, tak, to będzie miało sens. Tutaj to raczej nie za bardzo, no ale w ten sposób, jak widzicie, możemy to zmienić. No i też zobaczcie, że tu bezpośrednio z tego okienka teraz trochę to jest wygodniejsze, nie, niż to, co wcześniej, bo wcześniej jakby taki bazowy robimy obiekt, a teraz możemy się nim bawić, prawda? No i tutaj możecie zmienić oczywiście kolor tego stroke'a. No i oczywiście jeszcze jest tutaj um, gradient, czyli um, też um, na przykład nasz um, obrys może być jakiś gradientowy, ok?
Dobra, trochę go zwiększę, żeby było lepiej to widać, czyli gradient działa, polega na tym, że po prostu mamy przejście koloru jeden w drugi i możecie stworzyć jakiś gradient swój, albo tu macie takie presety jakichś już po prostu gradientów stworzonych, też można je kliknąć. Jak widzicie, gradienty różnie. O, ten jest na przykład ciekawy gradient, bo zobaczcie, że ten gradient tutaj jest jakby z takim kanałem alfa, nie? Czyli jest po prostu całkowicie przezroczysty, ok? Czyli tutaj po prostu nie ma nic, tu jest jakaś przezroczystość, e, po prostu ten swatch e, no, ma, ma w sobie po prostu przezroczystość, nie? Nie ma żadnego koloru. E, więc to jest fajne, to możecie sobie wybrać. No i oczywiście są jeszcze różne gradienty, są, radi- są też radialne, są linearne. Najczęściej się używa tych oczywiście linearnych gradientów. No i tak jak tu powiedziałem, są do wyboru, albo ten taki gradient po prostu podstawowy. No i wtedy możecie dwa razy, zobaczcie, kliknąć w taki swatch, dwa razy sobie klikamy, tak? No i wybieramy jakiś kolor, który nas po prostu interesuje i gradient w ten sposób bardzo łatwo możecie zmienić. Czyli na przykład tu bym nie chciał białego, tu oczywiście możecie, zobaczcie, gradient też przestawiać, bardzo fajnie, płynnie to działa, zobaczcie w Kricie, super. Dwa razy klikam, cyk, ok. No i zmieniam ten gradient na jakiś inny kolor. Czy też z palety. Dobra, wezmę zielony. No i oczywiście gradienty można przesuwać. Żeby wstawić nowy swatch, wystarczy kliknąć. Po prostu. Klikacie w ten nowy swatch. Te, ten nowy swatch po prostu robimy gdzieś tutaj klikając, doklikuję, zobaczcie, i mam stworzony nowy. I tak jak dodawać, to też oczywiście te swatche można usuwać. Jeżeli chcecie usunąć, tu macie takie, zobaczcie, menu. Mamy delete stop, takie polecenie. Po prostu w nie klikam i wówczas ten swatch zostanie usunięty. Ok? A tutaj jeszcze są takie strzałki, to po prostu chodzi o to, żeby pomiędzy gradientami też możecie się w ten sposób przeklikiwać, czyli po prostu klikam, cyk i te gradienty, widzicie, teraz one się zaznaczają jeden po drugim. W ten sposób też można wybierać swoje swatche. Ja to nazywam swatchami, więc e, tego się będę po prostu trzymał. Ok, no i tutaj mamy te presety. Tutaj zobaczcie, że jest jeszcze taka, takie coś do zapisywania. O, na przykład taki gradient, który stworzyłem, to mogę y, jakoś nazwać, czyli gradient na przykład test mój, czyli po prostu gradienty możecie swoje tworzyć i swoje gradienty zapisywać. Teraz widzicie, on jest zapisany, będzie w tej bibliotece, jest tutaj na samym końcu ten gradient test mój. No bo czasami gradienty utworzycie jakieś takie bardzo skomplikowane i chcecie to zapisać, no to wtedy warto mieć jakąś bibliotekę, na przykład takich właśnie swoich gradientów. Ok, jasne. No i teraz mamy tutaj też solid.
No tutaj oczywiście też możemy wybrać bez problemu sobie gradient. To jest dokładnie ta sama historia co z obrysem. Eee, tu jest ten mój gradient, jakiś inny gradient i tak dalej. To już chyba wam nie będę pokazywał, bo to jest dokładnie to samo. Tutaj może bardziej mo-, można by użyć tego, e, radialnego gradientu, bo on teraz trochę taki byłby, e, może bardziej gdzieś tutaj widoczny, tylko zmienię mu na jakiś inny kolor. No jak widzimy, linear troszeczkę inaczej wygląda właśnie niż ten, e, radial. Możecie sobie przeklikać, zobaczyć po prostu, jak to działa. Ok. Mm, no oczywiście możemy wrócić do takiego zwykłego koloru flat, czyli całą powierzchnię po prostu kolorujemy, albo też możemy zrobić taką wersję bez koloru. Czyli po prostu w tym momencie, jeżeli najadę tutaj tym obiektem sobie do, gdzieś tutaj, to jak widzicie, tutaj mam po prostu nic innego, jak tylko taką zwykłą dziurę. O, no i jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, którą bym tutaj nie chcę jej przegapić, to jest jeszcze Mesh Gradient, też bardzo fajna opcja. Mesh Gradient działa tak, że po prostu klikacie też obiekt, robimy taki gradient, gdzie możemy kliknąć Rows, możemy kliknąć Columns. I teraz jak widzicie, tworzą się takie punkty, które dodatkowo jeszcze można sobie przemieszczać. Można nawet je sobie jeszcze, um, obracać, tak jak się chce. Taką siatkę gradientu po prostu jednym słowem tworzymy. To też jest w wielu programach graficznych, takich jak Illustrator na przykład. To, e, też nie ma problemu. Tutaj możecie utworzyć sobie taką, e, siatkę. No i też znowu zmieniacie kolor na jakieś inne kolory. I zobaczcie, tworzymy taką siatkę. No oczywiście to, co ja teraz robię, to jest jakieś zupełnie coś przypadkowego. Nie ma to ładu ani jakiegoś składu. <laughs> Więc i też jakiś smoothing jest, bicubic, bilinear. No one zazwyczaj tak aż może dużo nie dają, chociaż nie, no jakaś tutaj zmiana jest. Ja zazwyczaj zostawiam ten, który jest defaultowo tutaj włączony. Ale też jakiś fajny, jakieś fajne tło na przykład, bardzo ładne, jakiegoś plakatu na przykład. E, to można naprawdę coś z tej, z tej siatki gradientu fajnego zrobić.